Jestem pisarzem, mam 41 lat, 41, jestem w połowie życia. Mam nieodparte wrażenie, że urodziłem się nie w tym kraju, w którym powinienem.
Radiolog, który prześwietla ludzkie dusze. Tak o Marku Modzelewskim pisano po premierze jego dramatu Koronacja.
Bo gdybym na przykład urodził się w Rosji, miałbym w sobie ten fantastyczny smutek, który tak bardzo kocha cały świat.
W warszawskim Teatrze IMKA trwają próby nowej jego sztuki zatytułowanej Król Dramatu. Opowieść o 41-letnim pisarzu na życiowym zakręcie reżyseruje Łukasz Kos.
Wiedziałbym, co to balansować na granicy życia i śmierci z butelką wody w jednej ręce, strzykawką w drugiej.
W roli pisarza Tomasz Karolak.
A moje książki leżałyby spokojnie w księgarniach Paryża, Rzymu czy Londynu. Ja mówię tutaj, że ja jestem w połowie życia w pewnym momencie dowartościowany przez młodą kobietę w pełni sił twórczych i jestem dojrzałym mężczyzną, ale z drugiej strony coraz częściej myślę o śmierci, prawda? I mówię też w tej sztuce, że jest najlepszym rozwiązaniem to będzie, jak ja się zabiję, bo właściwie to już jestem nad grobem.
W postaci Maćka można odnaleźć wiele analogii do bohatera poprzedniego dramatu Modzelewskiego. 30-letni lekarz także szukał swojego miejsca w życiu. Sam autor mówi jednak, że Król Dramatu jest dojrzalszą i mniej histeryczną formą zmagania się z rzeczywistością.
To jest taki powrót jakby do tego tematu sprzed lat i takie przemyślenie tego, nam się wtedy wydawało, że to taka jest pokoleniowa sztuka, taka wypowiedź 30-latka, no i teraz patrzymy, co się stało po 10 latach i to jest ciekawe, co się dzieje z tym bohaterem.
Autor dramatu Marek Modzelewski liczy na to, że jego tekst stanie się inspiracją dla oglądających.
To jest super, jeżeli właśnie widz widzi kawałek swojego życia, trochę jest zabawnie, ale to jest ten taki śmiech, który jednak wywołuje jakąś refleksję, że może by trzeba coś zmienić, może się zastanowić, a może nic nie zmieniać, tylko tak przez chwilę właśnie zobaczyć kawałek swojego życia i tak się od tego odbić.
Ja bym chciał, żeby to ona wyprowadziła to na głośno.
Marek Modzelewski, zawodowo lekarz, próbuje swoich sił także jako komediopisarz. Premiera jego komedii Kumple z podstawówki jeszcze w tym roku w Teatrze Kapitol.
I to trzeba zrobić.